Jakie mamy rodzaje swetrów? Czy każdy z nich będzie pasował do krawata i który sprawdzi się najlepiej jesienią? Chcesz się dowiedzieć? Zapraszam! Cześć! W dzisiejszym odcinku powiem Wam, z czego powinien być zrobiony sweter, jakie mamy ich podstawowe rodzaje, do czego pasują, no i jakie są najpopularniejsze wzory. Zaczynajmy! 1. Materiał. No tak naprawdę powinniście zwracać w tym wypadku uwagę tylko na dwa rodzaje włókien. Na włókna wełniane i bawełniane. Dokładnie w tej kolejności. Bo jeżeli będziecie mieć dwa swetry, jeden z bawełny, a drugi z wełny i załóżmy, że mają one taki sam splot, to znaczy rodzaj łączenia nitek materiału i taką samą gramaturę, to znaczy ciężar tkaniny na metr bieżący, no to ten wełniany powinien Wam zapewnić lepsze doznania termiczne, lepszy komfort cieplny, a mam wrażenie, że jesienią i zimą to może być bardzo pożądana rzecz. Oczywiście standardowo unikamy takich rzeczy jak akryle, poliestry, poliamidy, elastany. No bo jak będziecie mieli sweter zrobiony właśnie z takiego rodzaju włókien, to będziecie się zapacać, dlatego że nie będzie dobrej cyrkulacji powietrza przez materiał, nie będzie wasza skóra mogła oddychać, no i będziecie się też elektryzować, to znaczy jak taki sweter założycie, czy jak taki sweter zdejmiecie, to włosy będą wam stawać dęba, a klamki będą was razić prądem. Myślę, że takich rzeczy nikt nie lubi i tego nie chcemy. 2. Rodzaje. Zacznę od golfu, bo golf mam na sobie. No to jest po prostu sweter, który ma trochę wyższy i do tego wywijany kołnierz, który zabezpiecza tutaj termicznie naszą szyję, daje nam tutaj komfort cieplny, no i sprawia, że nie musimy zawsze mieć przy sobie szala, przynajmniej do takiej funkcji praktycznej, bo uważam, że do estetycznej zarzucony szal na golf potrafi wyglądać naprawdę bajecznie. No i możemy mieć też na przykład półgolfy, czyli takie, które są trochę niższe, na przykład do 1/3 szyi czy do połowy i nie zawsze muszą być one wywijane. Golf jest o tyle fajnym i uniwersalnym rodzajem ubrania, że tak naprawdę może pasować i do jeansów, i butów sportowych. Myślę, że teraz wszyscy mamy w głowie obraz jednej osoby, która już się tu wyświetla. <laughs> Ale jestem pewien, że to było też wasze pierwsze skojarzenie, a jeżeli nie, to dajcie znać w komentarzu. Ale pasuje też do garnituru. Ze spokojem możemy założyć go pod marynarkę i będzie się dobrze sprawdzał. Oczywiście nie będzie tak formalny jak zestaw z koszulą na spinki i krawatem, natomiast na jakieś takie mniej formalne wypady, no to ze spokojem się nada. Z golfem powinny uważać tylko osoby, które są krępe, niskie, przysadziste i mają krótką szyję. No właśnie dlatego, że ta szyja w golfie kompletnie znika i kiedy taka osoba założy golf, będzie się wydawało, że głowa jest bezpośrednio na torsie i nie ma żadnej przestrzeni między tymi elementami.
No, co nie wyglądałoby chyba najlepiej, dlatego proszę, jeżeli mówię właśnie o Was, to uważajcie na golfy. Tutaj taka ciekawostka, że pod golfem ze spokojem możemy nosić koszulę. Ja wiem, że to teraz brzmi jakoś dziwnie, no zaraz, Hugon, bo przecież kołnierz tutaj jakby wyłogi są zasłonięte, nie widać krawata. Jakby, okej, krawat wyrzućmy, nie ma go, ale możemy wyłogi kołnierza od koszuli podnieść tak, że będzie wystawał spod kołnierza golfu. Ja wiem, że to brzmi teraz tak dandysowsko, tak za bardzo nonszalancko, ale to serio potrafi wyglądać stylowo i tutaj macie przykłady, które pokazują, że serio można. Kolejny sweter to najbardziej formalny z rodziny swetrowatych. To jest taki neologizm, który właśnie stworzyłem na potrzeby tego odcinka, czyli kardigan, który w swojej budowie, w swojej konstrukcji przypomina kamizelkę, bo też jest zapinany od przodu. I to jest właśnie też dla kardiganu bardzo charakterystyczna rzecz, to znaczy fakt, że jest zapinany, a nie zakładany przez naszą głowę. To nie jest pull over, <laughs> tylko właśnie taka trochę bardziej kamizelka. No i w związku z tym, że tak tą kamizelkę przypomina, to 100% można łączyć go z garniturem, może właśnie zastąpić nam kamizelkę. Wygląda to stylowo, wygląda estetycznie, wygląda fajnie, zapewnia komfort cieplny, no i pozwala też wyeksponować krawat, który ze spokojem w kardiganie pokażemy. No jeżeli chcecie tu poczuć sprezzaturę, czy jakkolwiek czyta się to słowo po włosku, jeżeli lubicie tą nonszalancję w klasycznej męskiej elegancji, no to wtedy ostatni guzik, czy dwa guziki, które są na ściągaczu takiego kardiganu, rozpinamy i możemy poczuć wolność, szał i swobodę. Jeżeli jednak mamy kardigan, który jest grubszy, który ma gruby spód, który ma na sobie warkocze i taki kołnierz szalowy, który może przypominać ten znany ze smokingu, bo de facto wygląda tak samo, no to wtedy nie zakładamy go pod marynarkę, tylko zastępujemy nim marynarkę. No i świetnie tutaj się sprawdzi też z spodniami garniturowymi, bajka z koszulą, z chinosami również. Byłbym już ostrożny w łączeniu go z jeansami i butami sportowymi, bo wydaje mi się, że no, może być ciężko obronić taki zestaw i trochę może się to z sobą gryźć. Ale oczywiście próbujcie. Następny jest klasyczny, prosty sweter, który ma kilka wariacji, modyfikacji, jakkolwiek to nazwiemy. One dotyczą głównie wycięcia kołnierza. To znaczy, czy mamy round neck, zwany też crewneckiem, czyli sweter zakończony półkolem pod naszą szyją, czy też v-necka, czyli trójkątem. No to teraz powiedzmy sobie szybko, co w jakim zestawie się sprawdzi, co do czego pasuje. Round neck, czyli ten półokrągły, może być połączony z marynarką i koszulą pod spodem. I to jest zestaw, który wygląda fajnie i stylowo. Oczywiście marynarkę też możemy zdjąć, natomiast jeżeli w takim zestawie chcemy mieć krawat, to personalnie uważam, że to nie jest najlepszy zestaw do krawata ze względu na to, że nie będzie on dobrze uwypuklony, nie będzie dobrze wyeksponowany, nie będzie fajnie pokazany, bo po prostu fizycznie nie ma miejsca na to, żeby go pokazać. To nie znaczy, że nie da się połączyć krawata i roundnecka, to znaczy, że mamy lepsze możliwości właśnie v-neckowe. Ale jeszcze chwila, zanim przejdę do v-necka. Roundneck będzie pasował też do koszulki, jeansów i butów sportowych, więc uważam, że jest Bardzo uniwersalny, bo takie zestawy potrafią wyglądać świetnie, stylowo. Ja kojarzę, mam w głowie od razu takie obrazy. Właśnie sweter round neck z splotem warkoczowym, do tego jakieś dżinsy i sztyblety. Mua, baja, może jeszcze szal, jeszcze jakiś zarzucony. W każdym razie v-neck. Zanim przejdziemy dalej, chciałem Was zaprosić serdecznie na swojego Instagrama, gdzie do końca tego roku chciałbym uzbierać 10 tysięcy obserwujących i możecie mi w tym pomóc, będę Wam bardzo wdzięczny i możecie tam znaleźć fajne fotki, myślę, że ciekawe stylizacje, które dla Was tworzę i z których możecie czerpać pełnymi garściami. Oczywiście, jeżeli film Wam się podoba, like, subskrypcja, dzwoneczek. Dobra, ale przejdźmy dalej z tematem odcinka. W każdym razie v-neck pozwala nam na pokazanie, czyli ten z wycięciem trójkątnym, pozwala nam na pokazanie krawata. Jeżeli chcemy więcej tego krawata wyeksponować, to możemy wziąć pogłębiony v-neck, czyli po prostu to wycięcie, ten trójkąt będzie trochę większy, no i więcej tego krawata światu pokażemy, jeżeli na tym nam właśnie zależy. Ze spokojem, w połączeniu z marynarką, z garniturem, to znaczy z marynarką, ze spodniami garniturowymi, z chinosami. No, z jeansami już bym powiedział, też da radę, oczywiście, że tak, ale nie jest to na przykład moim zdaniem zestaw pierwszego wyboru. No i uważam, że jest mniej uniwersalny od crewnecka o tyle, że połączenie go z t-shirtem wydaje mi się bardzo trudne. Że jeżeli nie mamy żadnych wyłogów wystających spod takiego v-necka, to wygląda to moim zdaniem średnio. Ale oczywiście możecie się ze mną nie zgodzić. No i teraz tak, no jak to jest z tymi swetrami, że raz mówię, że się nadaje pod marynarkę, raz, że nie. Generalnie musicie ocenić po prostu ich grubość, bo wiadomo, że jak będziecie mieli gruby, solidny, porządny, ciepły sweter, to po prostu ciężko będzie założyć na niego marynarkę. Więc cienkie rzeczy pod marynarkę 100%, grubsze nie. Mamy też swetry z zamkiem i one są o tyle uniwersalne, że pozwalają, jeżeli jest nam zimno, po prostu ten sweter pod samą szyję zapiąć, tak żebyśmy mogli się tutaj chronić, prawda, utrzymywać komfort cieplny, a jeżeli chcemy pokazać krawat, jesteśmy w pomieszczeniu, to po prostu taki sweter rozpinamy i pokazujemy piękną koszulę i piękny węzeł. Natomiast uważam, że są o tyle niepraktyczne, że średnio łączą się z marynarką i nie pasują moim zdaniem do bardzo formalnych zestawów. Natomiast jakieś chinosy, czy właśnie same spodnie garniturowe, ale bez marynarki, no to już tutaj się sprawdzają. Tak, i z jeansami też możecie je połączyć. Możemy mieć też na przykład takie swetry, które są zapinane na kołki, na przykład z rogu bawolego, i takie zapięcie przypomina nam trochę to znane z duffel coat, czyli z burdysówki, czyli rodzaju nieformalnego płaszcza, o którym powiem, jak już zrobi się trochę zimniej w odcinku o płaszczach, więc nie wyprzedzajmy faktów. Oczywiście znajdziecie też inne rodzaje swetrów, o których tutaj nie powiedziałem, bo projektanci cały czas fantazjują, wymyślają, projektują, więc ja też jestem ciekaw tego, co tworzą. Ten odcinek po prostu dotyczy tych podstawowych, klasycznych modeli i to, co teraz trzeba powiedzieć, to jakie wzory najczęściej, czyli punkt trzeci, jakie wzory najczęściej znajdziemy na swoich W swetrach takim najbardziej podstawowym jest splot warkoczowy, czyli ola Boga, który wygląda tak jak warkocz, po prostu. I jeżeli mamy na przykład takiego round necka z takim splotem warkoczowym, to nazywamy go cable knit i uważam, że to są swetry, które wyglądają świetnie i stylowo. Jeżeli koło tych warkoczy pojawią się jakieś dodatkowe elementy, jakieś trójkąty, jakieś kwadraty, coś zacznie się tutaj fantazyjnie dziać. Będziemy kojarzyć przede wszystkim taki sweter z Irlandczykami, przynależnością klanową. Nie wiem, na ile to rzeczywiście praktycznie było stosowane, może było dość mocno, natomiast teraz to ma tylko i wyłącznie funkcję estetyczną, więc jeżeli na tym Wam zależy, to w takie fantazyjne bardziej swetry możecie celować. I takie swetry nazywamy aranami, a potem otwiera się przed nami całe morze żakardów, czyli swetrów o różnych splotach, o różnych wzorach i możemy mieć na nich motywy związane ze świętami, możemy mieć motywy związane z jedzeniem, ze zwierzętami, naprawdę ze wszystkim po prostu, czego dusza zapragnie. Jesteśmy ograniczeni tylko swoją, czy właściwie wyobraźnią projektantów. Myślę, że ze spokojem każdy z nas znajdzie w tym morzu różnych ubrań coś dla siebie i przypominam, w klasycznej męskiej elegancji mamy takie zasady, że jeżeli coś jest bardzo fantazyjne, ma dużo splotów, ma dużo wzorów, ma intensywne kolory, to jest mniej formalne od tego, co jest proste i klasyczne. Więc po prostu zastanówcie się, co jest Wam do czego potrzebne i tak sobie swetry dobierajcie. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to jak zawsze lajkujcie, szerujcie, subskrybujcie, czekajcie na więcej. Do zobaczenia!